Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zagram obiektem siedemset pięćdziesiąt dwa, który jest nowym czołgiem premium, który może wylecieć z paczek. Zanim jednak przejdę do omawiania tego czołgu, to zobaczę, co jest w kalendarzu adwentowym, bo w sumie tego nie robiłem. W kalendarzu adwentowym jest jeden dzień premium, misje i czy to są części do wyposażenia eksperymentalnego? Tak czy nie? Chyba tak, dodano części sto, tak, to jest, to jest chyba to. To jeżeli chodzi o obiekta siedemset pięćdziesiąt dwa, to nie zagrałem nim jeszcze ani jednej bitwy, ale pytałem się streamerów, jakie moduły najlepiej włożyć po prostu na ten czołg i praktycznie każda odpowiedź była taka, żeby zrobić tak, żeby armata była jak najbardziej celna. No to wziąłem sobie to do serca i wziąłem takie moduły jak stabilizator, mniejsze kółko oraz turbo. Czysto teoretycznie zamiast turbo mógłbym wrzucić tutaj wentę, ale z tego co wiem, to ten czołg, no właśnie, czterdzieści na godzinę to jest prędkość maksymalna, a używam różowego turbo. Także moim zdaniem nie ma sensu ładować tutaj wentylacji. Jeżeli chodzi o ulepszenia polowe, to prezentują się one w następujący sposób. Tak jak mówiłem, wszystko pod... Aha, nie dałem tutaj tego ulepszenia na lewo. Aczkolwiek ja tego ulepszenia już nie używam, bo... Okej, mamy celniejsze działo, ale jest minus pięć procent do szybkości celowania. No i to jest tak... Okej, na ten moment zostawię to tak jak teraz i z takimi modułami oraz z takimi ulepszeniami ten czołg ma takie parametry. trzydzieści pięćdziesiąt dwa przeładowanie, trzy siedem czas celowania, <laughs> o kurde, co to jest, zero trzydzieści cztery rozrzut na sto metrów, tysiąc dziewięćset średnie uszkodzenia na minutę, żywotność tysiąc osiemset dziesięć H P, ale nie mam tutaj, nie mam tutaj modułu na H P, więc ta liczba punktów wytrzymałości nie jest jakoś super duża. Prędkość maksymalna, już o tym mówiłem. Maskowanie to jest hatek, więc nie ma co liczyć na to, że, że będzie jakoś dużo. Wykrywanie czterysta dwadzieścia osiem. To akurat jest minus. Nie lubię grać z czołgami, które nie mają pełnego zasięgu widzenia. Jeszcze na szybko rzucę okiem na Tanks G G, jak wygląda pancerz tego pojazdu i zaraz możemy przejść do pierwszej bitewki w tym materiale. Mam już przed sobą model tego pojazdu, przełączyłem na A P C R-y, które mają trzysta dziesięć penetracji i z tego co możecie zauważyć, to wieża jest twarda, poza tymi garnkami. I niestety są dwa garnki, więc to może być troszkę problem. Z tego co wiem, to ten czołg, o, będziemy grać raczej w takiej pozycji. No to jak możecie zauważyć, te garnki są widoczne i to raczej będzie... A, jeszcze wiażmo można przebić, ale to raczej nie będzie miało miejsca, ponieważ zazwyczaj w takiej sytuacji będziemy mieli lufę po prostu obniżoną, więc nie będzie możliwości, żeby przebić się w to miejsce, ale generalnie ten czołg ma sporo weak spotów. Sporo ma tych weak spotów. Na side scrapa też nie ma co grać, bo ma takie policzki jak obiekt dwa siedem dziewięć, czyli po prostu skontujemy się, to tutaj dostaniemy przebicie. Najlepiej pewnie będzie wychylać się jakoś tak przednią płytą, dobrze mówię?
Albo i nie. Ile tutaj jest potrzebne penetracji? dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Ok, czyli będziemy mogli grać właśnie w ten sposób, że będziemy się wychylać przodem i próbowali odbijać jakoś przednią płytą, tak samo jak na obiekcie dwa siedem dziewięć, czy też na V C siedem dwa zero jeden K. Także jeżeli chodzi o omówienie tego czołgu, to to by było na tyle i lecimy z pierwszą bitewką w tym filmiku. Szczerze? To jest chyba jakaś klątwa mapy Step. Znowu testuję czołg dziewiątego tieru i znowu rzuca mnie na mapę Step, której, tak jak już mówiłem ostatnio, po prostu nie trawię, bo moim zdaniem jest to jedna z gorszych map. Swoją drogą rzucę jeszcze szybko okiem na parametry działa, ponieważ nie sprawdziłem tego w garażu. trzysta dziewięćdziesiąt alf, dwieście czterdzieści peny na zwykłych pociskach. Na pociskach podkalibrowych trzysta dziesięć peny, tysiąc sto prędkości pociska, tutaj ile? osiemset sześćdziesiąt dwa. O kurczę, strzelanie z tych hapeków nie będzie zbyt przyjemne. Są to naprawdę bardzo wolne pociski, ale tak czy siak spróbuję jakoś strzelić do tej pantery, ale to długo skupia. O kurde. Masakra, ponad trzy sekundy czasu celowania. No i coś czuję, że ten czołg może mi się nie spodobać. Pantera osiem osiem dostała dwie pestki, mam siedemset sześćdziesiąt pięć uszkodzeń po pierwszym magazynku. W sumie spróbuję podjechać jakoś bliżej i spróbuję jakoś zagrać na, na pancerz. Jak będę tak podnosić wieżę, to na sto procent w to miejsce będę, będę przebijany, więc nie mogę tak robić. Muszę ustawić wieżę jakoś w ten sposób i liczyć na to, że moi przeciwnicy nie będą, nie będą trafiać mnie we włazy, ale to raczej jest niemożliwe. Jest pięćdziesiąt T P. Chodź tą panterką. Nie chcesz się może pokazać? A co jakbym załadował teraz? O, jest panterka. Dobra. Będę miał obok wieży? Nie, nie będę miał boku wieży. Jest skorpion. Okej, to był dobry magazynek, to był dobry magazynek. Mm, tylko teraz ładuję dwadzieścia sekund. Nie wiem, czy ja nie powinienem jakoś się wycofać. Nie, chyba nie. Chyba mogę stać tak jak teraz. I jak przeładuję, to mogę wykorzystać to, że ten gracz zrobił błąd i po prostu się wychylę i strzelę do niego trzy razy. Myślałem, że ten czołg, że ten czołg, że ten gracz będzie się cofać, ale nie, nie cofa się. Dobra, to ja się wychylam. Pierwsza pestka, druga, trzecia. dwa tysiące siedemset uszkodzeń, okej. Kurczę, w takich sytuacjach ten czołg jest naprawdę mocny. Serio teraz mówię. Powiem szczerze, byłem sceptycznie do niego nastawiony, a w tej pierwszej bitwie naprawdę zaczynam dostrzegać jego plusy. Co prawda ten czas celowania jest tragiczny, co mogliśmy zauważyć przy pierwszym magazynku, który oddałem w Panterę, ale to i tak nie zmienia faktu, że jak podjedziemy na blisko, to jest tak jak z I S M trzy A. I S M trzy A nie możemy snajpić, ale jak jesteśmy gdzieś w mieście, to I S trzy A po prostu robi robotę. Podejrzewam, że tak samo będzie z tym czołgiem. Jest pięćdziesiąt T P. Nie wiem, czy ja chcę jakoś tak ryzykować i się wychylać. Muszę pamiętać o tym, że nie mam praktycznie żadnego pancerza na kadłubie, więc muszę grać jakoś W ten sposób. O, to jest właśnie to, o czym mówiłem. Ten czas celowania robi swoje. pięćdziesiąt T P strzelił. Mogę się tak jakoś wychylić? Nie. Nie mogę. Muszę przeładować i zacznę chyba grać jakoś od góry. Po prostu wyjadę na tego pięćdziesiąt T P i go skończę. Albo na tego Skorpiona, bo Skorpion też tam ma siedemset H P, a Skorpion chyba jest większym zagrożeniem ze względu na lepszy D P M. Ale to zaraz się okaże, jak po prostu wyjadę. Skorpion się wycofał, czyli mogę po prostu wyjechać na tego pięćdziesiąt T P. Mam jeszcze pięć sekund do przeładowania. Stanę jedną pestkę na dojeździe, ale w tym czasie powinienem wykończyć tego gracza. No, chyba że nie będę przebijać. A z tym czasem celowania jest tutaj różnie. Na tej flance został ostatni czołg, jakim jest C S pięćdziesiąt dziewięć, Janek C R siedem. Hm. Ciekawy nick. A propos C R siedem, teraz na Euro będzie Last Dance Cristiano. Normalnie mam ochotę jechać do Niemiec na Euro tylko po to, żeby właśnie <laughs> zobaczyć Cristiano Ronaldo, ale ten E B R wyskoczył. trzy i pół tysiąca uszkodzeń w takiej bitwie. Patrząc na to, że jest to moja pierwsza bitwa tym czołgiem i w sumie nie wiedziałem do końca, jak nim grać, to wydaje mi się, że jest to całkiem dobra bitwa. Plus mam jeszcze szansę, żeby dojechać do tego typa sześćdziesiąt trzy. Ile on ma H P? tysiąc siedemdziesiąt trzy, L C Even i E B R jadą na niego. W sumie tam jest jeszcze czołg, który ma ponad tysiąc H P. Powinienem zdążyć, o, albo i nie, już ma osiemset dziesięć H P. Kurczę, nie, nie, nie dojadę, nie ma szans. Może złapię przestrzał na fałeczkę? Nie, nie złapię przestrzału. Chociaż może. Nie. Skupiaj to szybciej, skupiaj to szybciej, proszę. Okej, pierwsza pestka weszła. Druga też. Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że udało mi się trafić jeszcze te dwie pestki. Bardzo dobrze. Przez to mam ponad cztery tysiące uszkodzeń w pierwszej bitwie tym czołgiem. Biorę to. Biorę to w ciemno. Jest jeszcze szansa na jedną pestkę? Nie, nie ma szans. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem. cztery tysiące dwieście uszkodzeń, dwa fragi, duży kaliber, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym materiale. Mapa Bezpieczna Przystań, losowanie na dziewiąte tiery, mapa testowana. Zapomniałem sobie tego odznaczyć. Chociaż w sumie wczoraj też to miałem zaznaczone i ani razu nie rzuciło mnie na Himal Ruinberg, Prochorówkę czy właśnie Bezpieczną Przystań. Dlatego sobie to zostawię, ponieważ jak rzuci mnie na Ruinberg, to będę akurat bardzo zadowolony. Moim zdaniem Ruinberg w tym trybie jest najlepszą mapą, bo odblokowuje się bardzo duża część mapy, mam na myśli miasto, gdzie możemy robić naprawdę bardzo dobre wyniki. To już zresztą chyba pokazywałem, jak omawiałem te zdarzenia losowe. Tam mówiłem, że nie jestem fanem zdarzeń losowych, ale jestem fanem tego, jak te mapy wyglądają po tych zdarzeniach losowych. Zagram troszkę bardziej agresywnie. Kurczę, całkiem mobilny jest ten czołg, ale nie mogę zapominać o tym, że mam jednak tutaj to turbo. Gdyby nie to turbo, to ten czołg nie byłby taki mobilny. Jeśli się nie mylę, to zaraz będę mieć bicie na konia. Mm, może być ciężko. Jakbym tutaj szybciej przyjechał, to pewnie udałoby mi się go złapać na traka. A tak może być ciężko. Też nie chcę się tutaj wychylać, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent... Aha. Chieftain sobie tak jedzie. Może też tak powinienem zacząć grać z tym Chiefem?
Koń nie jest we mnie wcelowany. Emil strzelił jedną pestkę. Okej. Udało mi się trafić dwa razy tego Emila. Weź lufę. Weź lufę tym chiefem. Jak to wejdzie... O, dobra, odbiłem się. T dziewięćdziesiąt pięć puszuje środek razem z obiektem siedemset pięćdziesiąt dwa. Musimy się obrócić i pomóc naszemu Conquerorowi. Mam jeszcze dwadzieścia sekund do przeładowania. Teraz pytanie, czy ja powinienem może to zrobić w ten sposób, że objadę tego T dziewięćdziesiąt pięć? Nie, nie mogę tak zrobić, to będzie głupie. Koń jeszcze żyje. To dobrze. To dobrze, że ten koń żyje. Nie, nie przyjmuj tym T dziewięć... A, T dziewięćdziesiąt pięć K D. On chyba ma małe działo, jeśli się nie mylę. Dlatego ja po prostu wjadę na tego obiekta. Jedna pestka, druga i zaraz go kończę. Trzecia. Super. tysiąc osiemset sześćdziesiąt uszkodzeń po dwóch magazynkach. Biorę to. Tak, ten T dziewięćdziesiąt pięć ma małe działo. Tylko z tego co widzę, to, to może być szybka bitwa. Jest już wynik trzy jeden i ponad trzy tysiące przewagi. Jedyne co to przegrywamy, przegrywamy zielone. Ciekawe. Mam jeszcze pięć sekund do przeładowania. Nie dam rady robić jeszcze jednej pestki w tego T dziewięćdziesiąt pięć, chociaż może teraz? Okej. Włączę szybko przeładowanie, nie ma sensu trzymać dwóch pestek. I jak przeładuję, to mogę wyjechać na bok tego phase'a, który ma tysiąc sto H P. dwa tysiące uszkodzeń. Tylko tak, na A jeden na sto procent jest Tedek. Na sto procent. Moi sojusznicy po prostu oznaczali te pozycje. Medy są w tym miejscu, więc ja tutaj nie mogę się tak wychylić na tego phase'a, aczkolwiek jak dostanę jedną pechę, to to będzie dobra wymiana. No. Tylko szkoda, że nie przebiłem. Nie ma sensu trzymać dwóch pestek. Możesz mnie nie wypychać, proszę cię. <laughs> Tiger Mouse. Okej, te medy są tutaj. Mam teraz spota. W tym miejscu najprawdopodobniej jest ten Szarfutur. Obiekt czterysta trzydzieści. pięćdziesiąt. Nie wiem, w którą stronę jechać najpierw. Szczerze, ciężko mi określić, w którą stronę powinienem pojechać. Czy może po tego obiekta dwieście sześćdziesiąt trzy, czy po E pięć. Nie, chyba po E pięćdziesiąt. W tym miejscu są dwa czołgi. Na sto procent są dwa czołgi, bo przecież Chief Proto dostał dwie pestki, jak, jak wychylił się na tego phase'a, więc tutaj w to miejsce. Więc chyba złapanie tych czołgów będzie, będzie lepszym rozwiązaniem. Kończą mi się apeki, więc muszę zmienić pociski na podkalibrowe, żeby mi się załadowały w następnym magazynku. Jest Szarfutur, który... O!
Traczek? Nie. Może teraz? Jeszcze jedna P H? Dam radę czy nie dam rady? Dam radę. Super. Super, super, super. Podoba mi się to, że szanowałem tak bardzo swoje H P w tej bitwie, przez co mogłem teraz pozwolić sobie na to, żeby przyjąć dwie pestki od Szarfutura. Mogę teraz wjechać na tego boosta, za piętnaście sekund będę mieć pestki i wtedy wychylę się na Szarfutura, albo po prostu skrócę dystans. Szarfutur ma jeszcze dwa pociski, albo miał dwa pociski, zaczął po prostu ładować i teraz ucieka i nie ma pestek. Na całe szczęście podjeżdżam teraz tutaj bez spota i obstawiam, że zaraz będę mógł wychylić się na S T R V, który niepotrzebnie przyjął pestkę od Tygrysa Mausa. Jak to brzmi przetłumaczone na polski język. Dziwnie. Jest arcioszka. Oczywiście nie polosowało mi. Najpierw skończymy S T R V, bo ten S T R V jest groźniejszym przeciwnikiem niż Arta, która nic nie może zrobić. Teraz mogę przeładować i będę, i będę miał cztery czołgi, które są w dole. Mam dobrą pozycję i tylko kwestia tego, czy przeciwnicy spuszują pięćdziesiąt T P, czy nie. Jeżeli spuszują, to wtedy będę mieć dosyć spory problem, bo będę musiał gonić moich przeciwników. A jeżeli tego nie zrobią i będą wyjeżdżać po prostu pojedynczo, to ja będę miał tutaj strzelnicę. I liczę na to, że tak właśnie będzie. O, jest obiekt dwa sześć trzy, pięćdziesiąt jedzie na plecy. I co teraz? Oni powinni to spuszować. Powinni, ale tego nie zrobią. pięćdziesiąt jedzie na plecy naszemu hatekowi, kurde. Oni tego nie zrobią. A moi jeszcze to kapują. To znaczy, dobrze, że to kapują, bo ta bitwa zakończy się zwycięstwem, ale, ale niedobrze, ponieważ nie będę w stanie zrobić więcej damage'a w tej bitwie. Okej, weszło cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć uszkodzeń. Będę miał szansę na jeszcze jedną pestkę? Nie. Ale tak czy siak udało mi się zrobić ponad cztery tysiące uszkodzeń, co moim zdaniem jest dobrym wynikiem. Druga bitwa również zakończona zwycięstwem, cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć uszkodzeń, cztery fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Studzianki, losowanie na dziewiąte, ósme tiery. Tylko teraz pytanie, co ja mogę zrobić? O kurczę, czy wy widzicie ten matchmaking? Cztery buraski kontra T czterdzieści cztery, S T R V osiemdziesiąt jeden, Pantera, Gwardzista. <laughs> Oj, coś czuję, że ta bitwa zakończy się porażką. Zawsze jak tak mówię, to wtedy jakimś cudem moja drużyna wygrywa tę bitwę. Także mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo. A ja mam taki pomysł, że pojadę tutaj w to miejsce na K sześć. Po zmianach, jak nie Marty, ta pozycja jest naprawdę świetna. Tym bardziej, że gram jeszcze teraz obiektem siedemset pięćdziesiąt dwa, który ma trzy pociski w magazynku, więc to jest naprawdę potencjał na to, żeby to jakoś wykorzystać. Tym bardziej, że teraz ten gracz w Burasce ładuje, to ja mogę chyba pozwolić sobie na to, że wychylę się tak jak teraz, albo mogę się wcelować w tego Kalibana, mm, albo mogę się wychylić na tego pięćdziesiąt. Nie, nie mogę, bo ten Kaliban teraz mnie kontruje. Ale mogę po prostu strzelić tego Kalibana? Nie, nie mogę. Nie mogę, muszę po prostu czekać, aż E pięćdziesiąt czy też Burask podjedzie tutaj w to miejsce i będę mógł się wychylić i złapać takiego delikwenta na traku. Ewentualnie I S trzy A, który jedzie i z Kaliban wejdzie? Nie, nie weszło. Jeszcze jedna szansa, dawaj, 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 dawaj. Okej.
Kaliban teraz ładuje ponad trzydzieści sekund, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby wychylić się na I S A trzy A. I mam dwa na trzy. Mam dwa na trzy, tylko teraz tak. Ja muszę chyba wycofać się za ten nasyp, nie mogę zostać tak blisko. I muszę grać jakoś tutaj. O nie, T czterdzieści cztery, co ty zrobiłeś? Może zagrałem troszkę zbyt agresywnie, ale liczyłem na to, że moja drużyna po prostu zagra nieco inaczej. Niestety tak się nie stało. Chodź tym Kalibanem, nie bój się. A co jakbym wychylił się na tego gracza w burasce? Jest taka opcja? Jest, udało mi się go trafić. Jest Kaliban, jest Buraska. Tylko ja chyba ginę. Ja chyba ginę od tej Buraski i od I S A trzy A. Ajajaj. Nie podoba mi się ta bitwa. Naprawdę nie podoba mi się ta bitwa. Naprawię zbiornik, żeby nie dostać podpały. Żyję, żyję. Mam jeszcze dziesięć sekund do przeładowania. Może uda mi się zrobić jeszcze jeden magazynek. Nie, nie uda mi się, ponieważ E pięćdziesiąt mnie zramuje. A Kaliban mnie zaraz dobije. Chociaż może jeszcze na pestka? Nie. Ajajaj. Podjechałem zbyt agresywnie. Podjechałem zbyt agresywnie, przez co wywaliłem się jak totalny bot. Ale tak jak mówiłem, nie spodziewałem się, że na tej flance po prostu stanie się takie coś. Nie wiem, co zrobił T czterdzieści cztery. Wydaje mi się, że jakby ten obiekt siedemset pięć został tutaj, w tym miejscu, a nie podjeżdżał w to miejsce i tracił H P niepotrzebnie, to wtedy byśmy utrzymali tę stronę, bo mieliśmy naprawdę bardzo dobre pozycje, ale no, <laughs> skończyło się jak się skończyło. Dobra, to ja teraz nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Ostatnia bitwa niestety zakończona porażką, dwa tysiące dwieście uszkodzeń, dwa tysiące zablokowanych uszkodzeń, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. Trzy bitwy, dwa zwycięstwa, trzy i pół tysiąca średnich uszkodzeń, dziewięćset zablokowanych uszkodzeń, tysiąc dwieście średniego expa. Powiem tak, na samym początku, tak jak mówiłem, byłem sceptycznie nastawiony do tego pojazdu, ale powiem wam szczerze, podoba mi się ten czołg. Podoba mi się ten czołg. Jeszcze nie do końca wiem, jak nim grać, ale na pewno pogram nim na streamach i spróbuję jakoś ogarnąć i znaleźć taki złoty środek, jak robić dobre bitwy tym pojazdem. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!